Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka. Witam Państwa dziś tradycyjnie w odzieży patriotycznej już chyba, dlatego w tej odzieży, bo o sprawach najważniejszych dla nas wszystkich, dla Polaków dziś chcę mówić. Chcę mówić o szczepieniach. I teraz uwaga, nie jest to żaden wazeliniarski prorządowy wpis. Jak wszyscy, którzy, którzy Państwo mnie znają, doskonale wiedzą, że jestem na wszystkich możliwych czarnych listach prorządowych mediów, bo jestem wielkim krytykiem polskiego rządu w różnych sferach życia, medialnej, gospodarczej, ale tu, tu w obliczu pandemii uważam wszystkie ręce na pokład i ten komentarz też chciałbym, żeby w jakiś sposób wsparł działania rządu, bo musimy się zaszczepić. Odłóżmy na bok to jakieś foliarskie myślenie. Drodzy Państwo, musimy zaszczepić siedemdziesiąt procent społeczeństwa. Tak mówią specjaliści. Takie są doświadczenia ludzkości od, od dekad. siedemdziesiąt procent społeczeństwa, żeby, żeby ten wirus już dalej się nie przenosił, żeby, żeby nie powodował kolejnych tak poważnych sytuacji jak ostatnie fale, ta, która właśnie mija. Proszę Państwa, dzisiaj jest taki dzień, chyba trochę świąteczny. Pierwszy raz od sierpnia w Poznaniu nie ma żadnego zgonu na COVID dziewiętnaście. To jest, to jest jakiś tam świąteczny dzień, tak jest dzisiaj, tak było dwa dni wcześniej, mówię do Państwa trzynastego maja. I, i to jest dowód na to, że szczepionki, że lockdown, że zasady dystansu społecznego, że to wszystko działa. Że, że dzięki tym różnym metodom, które wymyśliła ludzkość, które, które są dzieckiem ludzkiego geniuszu, dzięki tym metodom możemy liczyć na to, że wyjdziemy z tej pandemii, bo niestety o, oprócz szczepionek dziś nie ma żadnej alternatywy na, na tą drogę do wyjścia z tego koszmaru. Nie ma alternatywy, dlatego że te leki, które są badane, no nie są na tym etapie potwierdzone ich skuteczności. Jedyne skuteczne leki no, mają się pojawić we wrześniu. Te badania są już w fazie zaawansowanej i mają, dają pozytywne efekty. To jest między innymi lekarstwo firmy Johnson and Johnson. No, no takich pozytywnych efektów na przykład nie ma polska amantadyna. Zobaczymy, te, te testy się jeszcze nie skończyły, ale doktor Bodnar, który, który podniósł sprawę amantadyny, no, no nie ma tutaj żadnej potwierdzonej skuteczności, co z bólem zaświadczam, bo Polska powinna mieć taki swój lek na COVID. To byłoby coś wspaniałego. Powinna mieć też szczepionki własne, własnej produkcji. No nie opracowaliśmy tego, nie było nas na to stać.
A może nie było tej woli politycznej, która by mogła spowodować, że taka szczepionka się pojawi. Bardzo nad tym ubolewam. Póki co sytuacja jest taka, jaka jest. Te szczepionki, te cztery obecnie na rynku funkcjonujące szczepionki Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson i AstraZeneca, to jest nadzieja ludzkości, to jest nadzieja dla Polski i musimy się wszyscy zaszczepić. I odrzućmy, błagam, odrzućmy na bok te bzdury, te wszystkie foliarskie koncepcje, te niczym nie poparte poza jakimiś niszowymi fake newsami teorie. W tej chwili już niemal półtorej miliarda ludzi na świecie się zaszczepiło. To już nie jest żaden eksperyment. I, i w tej grupie zaszczepionych żadne statystyki nie, po, nie pokazują wyższej śmiertelności, jakichś poważnych efektów ubocznych tego szczepienia. Dziś możemy powiedzieć z całą pewnością, że szczepionki działają, że są skuteczne, na wielkiej populacji sprawdzone i są naszą jedyną obroną, obroną także Polaków przed koronawirusem. A że ta choroba jest niezwykle poważna i że należy się przed nią bronić, to już nie tylko zaświadczają statystyki. Miliony ofiar na całym świecie, w Polsce też już, już ponad sto tysięcy. Ktoś powie, drugie sto tysięcy umarło nie na koronawirusa, ale w efekcie blokady służby zdrowia. No tak, no ale to jest pośredni efekt epidemii koronawirusa. Właśnie po to, po to są obostrzenia sanitarne i lockdown, żeby tej blokady służby zdrowia nie było, żeby tych nadmiarowych zgonów nie było, jak to się brzydko mówi, nadmiarowe zgony. I, i, i naprawdę, mimo całej mojej sympatii dla posła Wilka, oburza mnie jego post, oburza mnie jego wypowiedź, że, że, że polski rząd wymordował więcej ludzi niż bandy Ukraińców, bandy U P A, które mordowały na Wołyniu Polaków. No bo, no bo o te, <laughs> o te zgony nadmiarowe właśnie, o, o spowodowanie ich posądza polski rząd, pan Wilk, a ja uważam odwrotnie, że gdybyśmy nie zastosowali zasad obostrzeń sanitarnych i na przykład lockdownu, to wtedy tych przeciwników tych obostrzeń, właśnie takich jak Konfederacja, część Konfederacji, bo zastrzegam, duża część Konfederacji to są ludzie bardzo rozsądni, ale są też tam jednostki, które no, że tak powiem, no, błądzą, można tak delikatnie powiedzieć, i, i tego rodzaju spiskowe, nieracjonalne teorie podnoszą. Więc, więc wtedy, gdybyśmy nie zastosowali lockdownu, to dopiero byłaby obstrukcja służby zdrowia, to dopiero byłaby olbrzymia skala nadmiarowych zgonów. Tak, tych zgonów jest też bardzo dużo. No i to jest uboczny efekt pandemii koronawirusa. Pamiętajmy o tom, o tym. Te sto tysięcy ofiar to nie jest zła wola, czy też jakieś makiaweliczne kalkulacje rządzących. Niestety, drodzy Państwo, to jest, to jest wyrzut sumienia tych wszystkich krzewiących spiskowe teorie, bo to właśnie, to właśnie jest uboczny efekt pandemii. Zablokowania służby zdrowia, która nie działała tak jak trzeba, no bo miała mnóstwo pacjentów covidowych, bo musiała gdzieś tych ludzi kłaść, bo musiała w sposób specjalny się nimi opiekować, bo rzeczywiście ta choroba istnieje i wcale nie leżą na tych salach statyści. No, no, to, że ja to muszę tłumaczyć. Drodzy Państwo, no chyba wszyscy rozsądni, racjonalni ludzie rozumieją, że, że te, te wszystkie foliarskie teorie to bzdury, te wszystkie fake newsy oparte na jeszcze śmieszniejszych i jeszcze, jeszcze bardziej ordynarnych fake newsach, jakichś cząstkowych danych, byle tylko udowodnić to, że istnieje spisek światowy, to, że wszyscy się sprzysięgli po to, żeby ludzkość usidlić, nie jest w niczyim interesie. Proszę Państwa, czyja korzyść? Zawsze się pyta prawnik, prokurator, czyja korzyść i tam szuka mordercy. No, no niczyja korzyść, ani wielkich koncernów, specjalnie to nie jest, bo, bo też są postponowane, bo też widzimy tutaj pomiędzy nimi konkurencję, choć oczywiście jest to dla nich zarobek, ale, ale zapewniam Państwa, że to, że, że to jest też przez różne czynniki polityczne postponowana grupa biznesowa, więc, więc ani jakichś tam mrocznych polityków, ani nieznanych, bo nie mówi się o konkretnych państwach czy konkretnych grupach politycznych, bo przecież wszyscy dostali po uszach w związku z pandemią, ani biznesowo nikt na tym nie zyska, bo en bloc gospodarka idzie słabiej, a jeżeli idzie słabiej, to też na przykład tych leków mniej kupuje i też ma mniej pieniędzy na różne tego rodzaju inwestycje, które mogą na przykład wesprzeć te mroczne koncerny farmaceutyczne, więc to wszystko, to wszystko są o kant pewnej części ciała rozbić teorię. Nikt nie zyskuje na pandemii, nikt naprawdę. No oczywiście są pewne branże, które idą lepiej, są pewne branże, które idą gorzej, ale ze względu na spadek koniunktury globalnej nikt, mniej więcej wszyscy wyjdą na zero de facto w związku z tą pandemią, pandemią, przynajmniej na zero. Więc nie ma dowodów na, na jakąś grupę rządzącą, grupę trzymającą władzę, która zyskuje na tym. Nikt na tym nie zyskuje. No i teraz, i teraz kolejne te bzdury, które się pojawiają, że te szczepionki są jakieś super groźne. Proszę Państwa, jak mówię, półtorej miliarda ludzi, żadnych konkretnych danych o zwiększonej śmiertelności czy jakiejś zapadalności na poważne choroby w tej grupie. Nie ma takich statystyk. Sprawdźcie, to naprawdę nie ma. A jeśli chodzi o szczepienia, no to proszę Państwa, to proszę Państwa, każde dziecko, każdy z nas musiał przyjąć minimum pięć szczepionek. To, to między innymi była szczepionka na zapalenie wątroby, gruźlicę, odrę, świnkę, różyczkę, ospę. Sześć w jednym. Taką szczepionkę w tej chwili także biorą dzieci, małe dzieci, noworodki.
No prawie wszystkie. Oczywiście jest jakaś grupa zawsze antyszczepionkowców, którzy kontestują, na czym świat stoi, ale, ale my wszyscy jesteśmy zaszczepieni daleko bardziej niebezpiecznymi. Wystarczy przeczytać tylko opisy, jakie mogą być odczyny niepożądane. I są takie odczyny, oczywiście, więc daleko bardziej niebezpiecznymi jesteśmy preparatami już zaszczepieni niż te, które teraz bierzemy i będziemy brać, i będziemy przyjmować. Dlatego, że koronawirus na pewno będzie w nowej mutacji w kolejnych latach i trzeba będzie się co roku, tak jak na grypę, szczepić. I, i, i tu musimy zaufać naukowców, naukowcom, musimy ich wspierać, oczywiście monitorować, ale ufać wiedzy naukowej, Panu Bogu ufać, ale ufać także wiedzy naukowej, jeśli jest racjonalna, jeśli jest poparta głębokimi badaniami, jeśli jest etyczna. A tutaj, tutaj takich alertów nie ma. Nie ma takich alertów. Nawet komunikat Episkopatu Polski mówi o tym, że te szczepionki no, można przyjmować, że, że, że nie ma tutaj jakichś radykalnych, rażących, nieetycznych technologii czy, czy działań w związku z ich produkcją, więc, więc episkopat dopuszcza stosowanie szczepionek jako taki moralny autorytet, mam nadzieję, dla wielu Polaków, więc, więc nie ma żadnych przeciwwskazań. No trzeba to brać, bo, bo, bo przecież ten koronawirus jest znacznie bardziej groźny niż, niż te odczyny poszczepienne drobne, które występują. Proszę Państwa, to jest bardzo poważna choroba. Moja rodzina ją przeszła cała. Ja dzięki zaszczepieniu jestem żywym dowodem na to. Gdzieś uniknąłem, mimo bliskości poważnych przypadków mojej córki na przykład, uniknąłem poważnego przejścia tej choroby. Spłynęło to po mnie jak po kaczce. Jestem żywym dowodem na to, że, że nie ma poważnych odczynów poszczepiennych. Przyjąłem dwie dawki i że, i że, i że ta szczepionka działa. I wiem, że działa, bo moja ponad osiemdziesięcioletnia mama ją przyjęła bez, bez kaszlnięcia nawet. To był Pfizer, ja, ja przyjąłem Modernę. Więc drodzy Państwo, i mój przykład prywatny, i światowe statystyki mówią jasno, musimy się zaszczepić, bo musimy zwalczyć, bo musimy zwalczyć tą pandemię i nie ma innego wyjścia. Proszę Państwa, jeżeli nie zaufamy nauce, to cofniemy się nie tylko zdrowotnie, ale cofniemy się intelektualnie o sto lat wstecz, bo proszę Państwa, no, przed wojną, no, taki najprostszy przykład, Polacy żyli pięćdziesiąt lat. Średni wiek człowieka w Polsce nie przekraczał przed drugą wojną światową, przed pierwszą mniej więcej też, też tak było, dekadę przed pierwszą, pięćdziesięciu lat, a wcześniej w dziewiętnastym wieku to nawet było trzydzieści parę lat. No i to było właśnie takie życie bez szczepionek, to było takie życie ekologiczne, bez chemii, bez higieny, prawda? To jest ten, Bzdurny ekologizm, który próbują szczególnie środowiska lewicowe, ale to na świecie, ale w Polsce te, te skrajnie prawicowe, które próbują nam suflować. No, sam jestem właścicielem gospodarstwa ekologicznego, jestem hobbystycznie rolnikiem, nie tylko może hobbystycznie, po prostu pasjonatem rolnictwa. Prowadzę gospodarstwo ekologiczne i wiem doskonale, jak to jest osiągnąć jakiś plon bez chemii rolniczej. No, gdybyśmy się jej pozbyli, naprawdę, <laughs> naprawdę nie bylibyśmy w stanie nie tylko wyżywić Polaków bez tych wszystkich osiągnięć nauki, wielkiej chemii, ale, ale to, to byłby koniec ludzkości. I, i, i ta średnia życia, która dziś w Polsce wynosi grubo ponad siedemdziesiąt lat, a wtedy pięćdziesiąt, pokazuje, no, że jednak musimy zaufać, że jednak musimy iść z rytmem nauki. Nauka oczywiście też i osiągnięcia chemików, biochemików, farmaceutów dziś te osiągnięcia, no także informatyków, różnych technologów, te, te osiągnięcia zmieniają się, te osiągnięcia są aktualizowane, dopasowywane do obecnej rzeczywistości. No ale nie możemy, mówię, kierować się jakimiś takimi e, i <laughs> sentymentalnymi przesłankami. Musimy kierować się przesłankami w naszym życiu realnymi. A przesłanki realne są takie, że szczepionki, nowe leki, higiena, zasady dystansu społecznego na przykład w epidemii, czy nawet lockdown są elementem naszej wiedzy, która spowodowała, że ludzkość jest na tym poziomie, a nie innym. Że dziś ludzie żyją średnio powiedzmy siedemdziesiąt pięć lat w Polsce, bo to tam różnie rok do roku wygląda, ale mniej więcej siedemdziesiąt pięć lat w Polsce, a przed wojną w latach dwudziestych, trzydziestych żyli pięćdziesiąt. Widzicie Państwo tą różnicę? Bez antybiotyków, bez szczepionek, bez higieny. Dalej byśmy tak żyli. To jest dwadzieścia pięć lat życia każdego z nas. To jest jeden z najtwardszych argumentów. Jaskiniowcy, ci superekologiczni, żyli po dwadzieścia parę lat. Ci tacy ekstremalni ekolodzy żyli po dwadzieścia parę lat i, i, i na przykład umierali na raki płuc. Jeśli y, odnaleziono w jednej z jaskini francuskich y, y, ciała właśnie sprzed kilkudziesięciu tysięcy lat, no i tam odkryto w tych ciałach zmiany rakowe w płucach u ludzi, którzy bez odpowiedniej wentylacji mieszkali w jaskiniach i, i palili drewnem. No i to, i, i to jest taki no, kolejny przykład. No proszę Państwa, no, nie, nie, nie zakiwajmy się, nie, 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 nie brnijmy w tą ślepą uliczkę, którą jest tani ekologizm, bezrefleksyjny ekologizm. Ekologizm nieuwzględniający nowinek technicznych, pewnej wiedzy, którą człowiek zdobywa.
Taką oto drogą, że bierzcie ziemię i czyńcie sobie ją poddaną. My sobie tą ziemię czynimy poddaną, pozyskujemy pewną wiedzę o niej, potrafimy regulować już nawet pewne procesy. Oczywiście są w związku z tym potworne zagrożenia dla ludzkości, takie jak zmiany klimatyczne, takie jak różne skażenia, zagrożenia dla, dla naszego biotopu, ekosu. No ale proszę Państwa, no ale, no ale musimy to wszystko uwzględniać po to, żeby być sprytnym, żeby jak mówili, żeby być <laughs> racjonalnym, mądrym, żeby jak mówili żołnierze spod Monte Cassino, nie bądź głupi, nie daj się zabić. Nie dajmy się zabić, nie bądźmy głupi, nie dajmy się zwieść na manowce tym wszystkim, proszę Państwa, koronaidiotom, którzy albo cynicznie, albo, no, albo po prostu z tak zwanego pożytecznego idiotyzmu takie krzewią teorie antyszczepionkowe, antyhigieniczne, zmierzające do tego, żeby właśnie była czwarta fala, bo to jest doskonała recepta na czwartą falę. Nie szczepmy się, naprawdę. Zarzućmy te szczepienia, uwierzmy tym wszystkim demagogom i, i, i nie szczepmy się, a zapewniam Państwa, że będzie czwarta fala. I to wcale nie jest optymistyczny komentarz jednostronny, że szczepmy się, a wszystko będzie dobrze. To jest także komentarz dziś ostrzegający, jeśli się nie zaszczepimy. Chcę Państwu powiedzieć, że to będzie, to będzie bardzo ryzykowne i to... I czyje to będzie zwycięstwo? No zgadnijcie Państwo, czyje to będzie zwycięstwo. Dlaczego tym niektórym ludziom, niektórym środowiskom zależy na tym, żeby, żeby dalej brnąć w, w tą sytuację? No to będzie zwycięstwo wrogów Polski. Ja tu mówiłem już w kilku moich vloga, vlogach, jakie jest bezpośrednie, takie konkretne, techniczne działanie lobby rosyjskiego i rosyjskiego wywiadu, który, który właśnie promuje te, te, te fale w mediach społecznościowych, fale hejtu wobec szczepionek, fale dezinformacji dotyczących obostrzeń sanitarnych, a nawet środowiska polityczne, które, które się jakby utożsamiają z taką, z taką właśnie ideą, z takimi pomysłami. Proszę Państwa, no, no, to, to będzie zwycięstwo Rosji, to będzie zwycięstwo wrogów Polski, to będzie zwycięstwo tych, którzy chcą, żeby Europa, Polska, świat były zdestabilizowane i być może, i być może chcą to wykorzystać. No na pewno chcą to wykorzystać, próbują walczyć. Na razie siły dobra i siły racjonalne zwyciężają. Na razie wygląda tak, że, że uda się zaszczepić te siedemdziesiąt procent Polaków, że uda się uzyskać tak zwaną odporność stadną i odeprzeć kolejną falę koronawirusa, ale to wszystko przed nami. Proszę Państwa, szczepmy się, szczepmy się, jeszcze raz szczepmy się, namawiajmy do tego wszystkich. Po to to mówię, z jakiejś mojej misji społecznej, bo przecież, jak widzicie Państwo, no nie zarabiam na tym vlogu. To nie jest, nie jest żaden mój biznesowy projekt. Ja mówię to z powodu mojej misji, mojego poczucia obywatelskości, tak? Poczucia bycia Polakiem, poczucia pewne, z, z powodu pewnej świadomości, którą mam i, i, i rozpoznawalności rzeczywistości wokół. Szczepionki nie szkodzą, są lepszym rozwiązaniem. Są oczywiście zawsze, jak wszystkie leki. Przeczytajcie, proszę Państwa, etykietę aspiryny. Jak przeczytacie tą ulotkę, która tam jest w aspirynie, to, to zapewniam Was, że trzy razy się zastanowicie, zanim przyjmiecie ten popularny na całym świecie, powszechnie stosowany lek. No i tak też jest ze szczepionkami. Jakaś tam niewielka grupa ludzi ma te odczyny niepożądane. Trzeba to monitorować. Dobrze, że są organizacje, które te statystyki gromadzą, które alerty różne podnoszą, alarmy w tej sprawie. Bardzo dobrze, natomiast nie dajmy się zwariować. Szczepienia to proces ratunkowy, to proces naprawdę pozytywny, który daje efekty. No gdyby tak nie było, zapewniam Państwa, że nie zabierałbym Państwu czasu, swojego głosu, nie zdzierał. No i, i krótko mówiąc, bądźmy mądrzy. Już, już nie, nie przedłużam mojej wypowiedzi. Dziękuję wszystkim, którzy jej słuchali. Proszę, bardzo Was proszę o refleksję. Nie dajcie się wariatom. Te wpisy pod moim e, tym vlogiem, tym komentarzem hejtujące na pewno w dużej liczbie. Zwróćcie uwagę, kto to jest, zwróćcie uwagę, prześledźcie e, jego poprzednie publikacje. No i, i, i wyważcie. Wyważcie to, co dla was dobre, to, co dobre dla Polski, to, co jest dobre dla świata. Ja się już zaszczepiłem, a, a wy? Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka.